Wszystkim cześć, witamy Was na kanale Głos Integracyjnej na programie Językowa Przygoda. Dzisiaj poznacie troszeczkę słów ukraińskich. Będzie mi pomagał w tym Max.
Dzień dobry, dzień dobry. Możecie mnie znać z mojego shorta, w którym przedstawiam ciekawostki z Kung Fu Pandy. Zamierzam również prowadzić własną serię, Kącik literatury i kinematografii. No, przekazuję głos koleżance.
Dobra, to możemy zacząć naszą ekspedycję po szkole.
Jak będzie stół po ukraińsku?
Wow, bardzo ciekawe pytanie. To jest styl.
Steel.
Tak.
Narodowości. Szwecja. Jak będzie Szwecja po ukraińsku?
Szwecja. Nic ciekawego.
Rozumiem, rozumiem. Jak będzie Polska? Polska po ukraińsku.
Tutaj jest ciekawiej. To jest Polszcza.
No, no. Nawet pozmieniane. A jak będzie Węgry po ukraińsku?
O, tu też jest o wiele ciekawiej, bo to jest Uhorszczyna.
Możesz powtórzyć?
Uhorszczyna.
Uchorszczyna. No to bardzo ciekawa nazwa. To jest gaśnica. Gaśnicy używamy w razie pożaru. Jak to powiedzieć po ukraińsku?
Це вогнегасник. В разі пожежі вживаємо вогнегасник.
Łatwopalne. Akcja.
Świetlica. Jak powiedzieć świetlica po ukraińsku?
To jest grupa продовженого dnia. Tam, gdzie zostawiamy dzieci, kiedy na przykład rodzice są w pracy i nie mają czasu zabrać dziecko, aż później.
Tablica. Jak powiedzieć tablica po ukraińsku?
To jest doszka.
Doszka. Paw. Jak powiedzieć paw po ukraińsku?
To jest pawyć.
Rozumiem. Teraz wiewiórka. Jak powiedzieć wiewiórka po ukraińsku?
To już jest o wiele ciekawiej, bo to jest bilka.
Zegar. Jak powiedzieć zegar po ukraińsku?
To jest годинник.
Krzesło. Jak powiedzieć krzesło po ukraińsku?
To jest крісло.
Dziękujemy wszystkim za oglądanie.
Дуже дякуємо вам за перегляд.